Cześć pierożki, witam serdecznie. Um, trochę ożyłam ponownie na YouTube'a. Jakoś tak wydaje mi się, że moja aktywność nie jest taka zła, biorąc pod uwagę, że trochę mi się umarło z neta, <laughs> jeżeli chodzi o YouTube'a. Ale nie o tym. E, ogólnie bardzo dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli pierwszą część o Demon Slayer. Bardzo się cieszę, że ten odbiór był taki pozytywny, bo nie spodziewałam się takiego mm, dobrego odbioru, więc dzisiaj nagrywam drugą część odnośnie drugiego sezonu. Jednak podkreślę, bo generalnie drugi sezon jest podzielony na dwa wątki. Na wątek jednego filara i drugiego filara. O tym pierwszym filarze będzie ten odcinek, a myślę, że kolejny odcinek będzie odnośnie tego drugiego filara. Więc mam nadzieję, że Was zaciekawię też tym drugim sezonem, tą pierwszą częścią, bo w sumie to się składa z pierwszej części. Tam przez pierwsze chyba dziesięć odcinków jest yy, o tym jednym osobniku, o którym zaraz yy, wszystko opowiem, więc wszystko spokojnie, wszystko w czasie. Więc bez przedłużenia, no to lecimy z tematem i mam nadzieję, że też zaciekawię e, moich widzów, którzy będą chcieli jakoś się bardziej zagłębić w Demon Slayer. Może niektóre wątki do Was nie są takie do końca jasne, więc postaram się wszystkie jakieś tam wątpliwości rozwi- o, rozwiać. Więc lecimy z tematem. Okej, więc mam nadzieję ogólnie, że mnie dobrze słychać, bo ja mam mikrofon podpięty, więc mam nadzieję, że jakoś audio będzie w miarę znośne. I to jest z góry przepraszam za trochę słabsze oświetlenie, ale niestety ja jestem początkującym youtuberem, jeżeli chodzi o nagrywanie mojej twarzy i nie mam po prostu takiego <laughs> sprzętu do nagrywania, więc nieważne. Ogólnie zapomniałam jeszcze wspomnieć odnośnie pierwszego sezonu w poprzednim odcinku, że na końcu pierwszego sezonu, po tym jak e, zginął niższy trzeci księżyc, czy tam piąty, nie pamiętam jakie, jakiej, e, jakim księżycu był, wybaczcie mi, naprawdę ja tego nie pamiętam, to Muzan, czyli główny antagonista, zebrał wszystkie niższe księżyce na zebranie. I między innymi e, zjawił się ten oto niższy księżyc, nazywa się Enmu. I e, Muzan chciał, e, bo Muzan ma obrzy, olbrzymią obsesję, żeby pokonać finał wszystkich zabójców, no i przede wszystkim Tanjiro. Przez to, przez to, że Tanjiro przypomina Muzanowi Yoriichiego, czyli tego pierwszego zabójcę demonów, pierwszego użytkownika oddechu słońca. Więc Muzan wzbudza grozę, wzbudza ogromny niepokój wśród tych wszystkich księżyców. I Wszystkich zabija, wszystkie, wszystkie te niższe księżyce, z wyjątkiem właśnie Enmu, bo Enmu czuł, że tak powiem, żądzę podniecenia, takie, taką satysfakcję, że jego pan, jego władca go zaraz zabije. I Muzan zobaczył potencjał właśnie w tym, że Enmu się właściwie go nie boi. I daje mu szansę właśnie, żeby wysyłała się Enmu, żeby pokonał zabójców. I to było takie zakończenie pierwszego sezonu. Taki to prawdopodobnie był ostatni odcinek właśnie, gdzie było to całe omówienie. No i tym wątkiem zamykamy pierwszy sezon i zaczynamy drugi sezon. Drugi sezon dzieje się w tak zwanym nieskończonym pociągu. Nieskończony pociąg, czyli mm, Mugen Train. Po angielsku nie pamiętam, jak to się po japońsku nazywa, ewentualnie wam wkleję nazwę, ale serio nie pamiętam. Generalnie Tanjiro, Inosuke i Zenitsu zostają właśnie wysłani na tą misję, bo e, wcześniej mm, Filar Płomienia, czyli Rengoku, to jest ten pan. E, generalnie on był pierwszy właśnie na tej, e, był pierwszy, pierwszą osobą, która właśnie wysłała, została wysłana na, to, na tą misję, a właśnie nasza święta trójca została wysłana później. No i właśnie cały te, ta pierwsza, ta połowa drugiego sezonu właśnie dzieje się w tym nieskończonym pociągu. Jeżeli chodzi o samego Enmu, to generalnie on ma bardzo ciekawą sztukę krwi, czyli potrafi zabić przez sen, czyli poprzez, um, że tak powiem, bilety, bo generalnie, no wiadomo, y, y, chodzą tam konduktorzy, et cetera i tam dają, i jak po prostu kasują bilety, to się jakoś uwalnia jak, jakaś substancja, jakiś tam zapach. Ciężko stwierdzić, bo to nie jest jakoś tak do końca wyjaśnione dlaczego, ale generalnie przez to, że kurde. Przez to, że um, kasują te bilety, to jest właśnie ta dziwna technika, dzięki której postacie zapadają w głęboki sen i są w takich snach, yy, gdzie no nie chcą raczej z tego rezygnować, nie chcą z tego wychodzić, nie? Na przykład Tanjiro yy, tam widział swoją kochaną rodzinę, która jednak żyje, która jednak została przy życiu. A z kolei Rengoku widzi swojego młodszego brata, którego trenuje na przyszłego zabójcę demonów i pokazuje się też jego ojciec. Jeżeli chcecie osobne backstory odnośnie Rengoku, to też chętnie o tym mogę nagrać odcinek, bo generalnie Rengoku to jest taka to jest taka bardzo barwna postać, taka bardzo złożona, dobra, bardzo o ogromnym sercu i naprawdę Świetny gość. Ale to nie wiem, czy ja się zmieszczę, bo nie chcę też dopowiadać kolejnych rzeczy, więc pozwólcie, że ja to pominę. Jeżeli byście chcieli osobnie o backstory Rengoku, to bardzo chętnie to o nim opowiem, bo to jest moim zdaniem jedna z ciekawszych postaci i jedna z takich bardziej barwnych, więc dajcie znać, jeżeli byście chcieli. Ale wracając do tych snów, nie? To Inosuke też miał swój jakiś tam sen, z którego nie chciał się budzić, tak samo Zenitsu. Ale mam wrażenie, że te sny są takie... Mm, bardziej sen Tanjiro pokazywał to, że nie chce się budzić, bo tam faktycznie to była szczęśliwa rodzina, jego szczęśliwa rodzina, wszyscy żyli, a podświadomie wiedział, że jednak, że coś jest nie tak. I niestety musiał się wybudzić z tego snu, co było naprawdę smutne i tragiczne. Um, jednak to wybudzenie się utrudniały dzieci, które były po ogromnych przejściach, no straumatyzowane, chore. I te dzieci zawarły pakt z Enmu, czyli tym demonem, że jeżeli yy, z, nie, do, nie doprowadzą do tego, żeby zabójcy się obudzili, to pozwoli im wrócić do tych kolorowych i szczęśliwych snów, w których oni tkwili, żeby mogli tak spokojnie umrzeć. Tragiczna sprawa i no cóż, no tak te sprawy się toczyły i te dzieci głęboko wierzyły właśnie, że ten demon jest tak tym wybawicielem, a rzeczywistość no jednak zupełnie inna. Ale wracając. I kiedy Tanjiro się budzi, to ogarnia tą całą sytuację i drugi później się budzi um, Inosuke. Nezuko się nie budzi, no bo cały czas była w tej skrzyni i to byłoby nielogiczne, gdyby też dostała ten bilet, no bo nikt jej nie widział. Więc tak. No się właśnie Nezuko to próbowała obudzić Tanjiro, ale, ale y, ostatecznie udało mu się wybudzić właśnie z tego snu. I później zaczął walczyć z Enmu. Dostał się na dach. No i zaczęła się walka z tym niższym księżycem pierwszym. To jest pierwszy niższy księżyc. Dobrze pamiętam teraz. E, więc tak. A następnie Inosuke się wybudził z, z tego snu, z tego co pamiętam. Nie, bo Nezuko chyba go wybudziła, no. To Nezuko go wybudziła. No i Inosuke zaczął walczyć właśnie razem z Tanjiro. A os, y, trzeci się budzi Zenek i Rengoku niestety dalej jest w tym, w tym śnie. Znaczy tak to nazwę. I cała walka się toczy przez dobę kilka odcinków. Yy, ogólnie też jedna z lepszych walk, jeżeli chodzi o naszą Świętą Trójcę. Bo jakby każdy był w to włożony, każdy miał swój wkład w to i każdy jakoś próbował obronić tych niewinnych ludzi, którzy byli w tym pociągu, nie? Więc to też moim zdaniem jedna z lepszych walk, jeżeli chodzi o Demon Slayer, te aktualne sezony.
Yy, więc to tak. Kiedy już Enmu jest no, prawie pokonany, nie? Tak jeszcze, do, jeszcze dobry jeden odcinek zostaje, zanim Enmu zostanie pokonany. Yy, Rengoku się budzi i wiadomo, pomaga naszym młodym zabójcom w pokonaniu tego księżyca. Ostatecznie się to udaje, ale kosztem tego, że pociąg zostaje wykolejony. Jest ogromny rozpiernicz, jest ogromny chaos i wszyscy próbują wydostać ludzi właśnie z, z tego pociągu. Niestety nasz Tanjiro obywa i nie może złapać oddechu, ale Rengoku jako wielki brat, że tak to nazwę, pomaga mu y, wstać, pomaga mu jakoś um, opanować ten oddech i no generalnie no taka po prostu pomocna dłoń. I wszystko byłoby super, gdyby nie fakt, że pojawił się wyższy trzeci księżyc Akaza. To jest ten wyższy księżyc, który no wszystko byłoby super fajnie, gdyby nie fakt, że właśnie on się pojawił. No ale no, taka fabuła najwidoczniej tak musiało się zdarzyć. I tam próbuje przekonać Rengoku, żeby został demonem, bo Akaza najpierw zaatakował Tanjiro, ale Rengoku go obronił, przecinając po prostu rękę w pół. I jakoś się po prostu była jakaś taka prowokacja ze strony Akazy, żeby jakoś przekonać Rengoku, żeby stał się demonem, ale Rengoku powiedział, że gardzi demonami i nie ma zamiaru, że choćby miał zginąć, to nie zostanie demonem. I zaczyna się walka między Rengoku a Akazą, bo Tanjiro nie jest w stanie się ruszyć, nie jest w stanie jako, jakkolwiek pomóc, Inosuke tak samo, a Zenitsu po prostu spał. Więc nikt nie był w stanie jakoś wesprzeć e, Rengoku w tej, w tej walce. I ciężko mi się to mówi, bo to jest jedna z moich ulubionych postaci, jedna z moich ukochanych postaci, ale no tak już muszę powiedzieć, no bo tak było i nie mogę nic zmyślać, więc ogólnie to Rengoku został przedziurawiony przez Akazę pięścią w brzuch. A jako wiadomo, no ludzie nie mogą się regenerować tak jak demony. I Rengoku z, ze wszystkich sił próbował e, wziąć, że, że tak powiem, ze sobą um, Akazę, próbował go pod, przytrzymać na słońcu, próbował jakoś um, no, zmusić go, żeby został na tym słońcu, bo wiadomo, że słońce sprawia, że demony od razu giną na tym słońcu, więc to to. No, ostatecznie Akazie udaje się wyrwać.
z tego, z tego pojedynku i ucieka po prostu w głąb lasu, a Rengoku staje na tym słońcu na wschodzie. I jeszcze Tanjiro rzucił w, w Akazę kataną, mówiąc, że jest tchórzem i jest e, nikim, bo Rengoku został od początku do końca się nigdy nie, że, że się nie poddał. No to jest jedna z bardziej poruszających śmierci, jeżeli chodzi o Demon Slayer, bo to jest jakby pierwsza postać, która właśnie zginęła w tym drugim sezonie. To jest pierwsza dobra postać, która zginęła, niestety. Jakby to nie jest tak też, że, że chcę posta- że stawiam Akazę w złym świetle, czy coś, broń Boże. Po prostu mówię to z, jaki, jak, z jakimi emocjami ja to wtedy obejrzałam. Bo później pojawia się więcej o Akazie, dopiero w czwartym sezonie niestety, do... chociaż nie, jeszcze w trzecim sezonie jest jeden odcinek, gdzie są wszystkie księżyce pokazane. A w czwartym sezonie jest, no, są wszystkie walki, ale nie mogę nic powiedzieć, nie mogę nic zdradzić, ja tylko po prostu mówię, wprowadzam, żeby potencjalnych zaciekawionych zachęcić jeszcze bardziej, żeby albo przeczytali mangę, albo obejrzeli anime do trzeciego sezonu, bo no trzy sezony tylko aktualnie nakręcone. Ale wracając do Rengoku, to dla mnie to była po prostu jedna z bardziej poruszających śmierci. I za każdym razem jak to oglądam, to ja po prostu ryczę i kwiczę. Wszyscy ospokiwali nad właśnie Rengoku, że zaraz no może umrzeć. Ale jeszcze przed śmiercią zobaczył swoją matkę i się jej zapytał, czy się, czy się spisał, czy jest z niej dumny. Jego mama powiedziała, że świetnie się spisałeś, jesteś najlepszym synem pod słońcem. No i jeszcze na koniec się kurwa uśmiechnął i to po prostu mnie rozjebało totalnie. To, to, to tak... Ja przepraszam, ja... Nie, ja, ja nie mogę o tym wspominać, bo znowu mi się po prostu ciśnie na łzy i ja nie mogę za, za, za długo być e, dobita. Ale dobra. Kończąc Rengoku, ko- kończąc powoli ten odcinek, um, jego kruk powiadamia wszystkich filarów, wszystkie, e, e, wszystkich z korpusu właśnie, że Rengoku umarł. E, a Tanjiro, no wiadomo, wszyscy wracają tam do rezydencji, wszyscy to przeżywają w jakiś sposób. I Tanjiro jeszcze odwiedza dom Rengoku i jego młodszego brata Senjuro. Jak miał na imię ten jego młodszy brat? Wkleję wam nazwę. Nie pamiętam, jak miał, się, jak miał na imię jego młodszy brat. Przepraszam bardzo. Żeby właśnie e, po, porozmawiać z nim, a jeszcze z jego ojcem.
<sighs> Tak jak powiedziałam wcześniej, jeżeli byście chcieli więcej o backstory Rengoku, to dajcie znać. Bardzo chętnie opowiem o nim, co prawda ja sama będę pewnie płakać, jak będę sobie przypominać niektóre rzeczy, no ale czego się nie robi dla, dla filmu. E, I właśnie potem jak um, kilka dni później po tym wszystkim um, zaczyna się właśnie ten drugi wątek o Uzui Tengenu. Uzui Tengenie. O, o tym ziomku. Ale wydaje mi się, że o nim to nagram po prostu drugą część o tym drugim sezonie, bo to jest zupełnie inny wątek, to jest zupełnie inny opening, zupełnie inne nowe postacie też. Po prostu ten drugi sezon jest tak podzielony. Tak twórca uznał, no to co mamy mu też zabraniać, więc to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten nieskończony pociąg. Ogólnie ta walka jeszcze odnośnie Akazy Rengoku była dojebana, była fest dojebana. Szkoda tylko niestety, że jedna postać umarła. No ale najwidoczniej tak musiało być. I też nie, nie zrozumcie mnie, że też stawiam Akazę w negatywnym świetle, no bo w końcu to jest demon. I ogólnie też demony tam bardzo często tracą swoje dawne wspomnienia. Swoje jakieś tam backstory, swoją jakąś tam przeszłość i dopiero po jakimś czasie uaktywniają się te dawne wspomnienia. Ale tak jak mówię, nie chcę też spoilerować yy, odnośnie czwartego sezonu, bo to jest tylko dla wytrwałych. Znaczy, czwartego sezonu. Mangi po prostu, bo od piętnastego tomu się dzieje już yy, reszta akcji. Od piętnastego do dwudziestego... Nie, od szesnastego, poprawka, od szesnastego do dwudziestego trzeciego tomu. W każdym bądź razie mm, to tyle, jeżeli właśnie chodzi o ten pierwszą połowę drugiego sezonu, tak to nazwę. Więc dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy będziecie chcieli drugą część drugiego sezonu, jakkolwiek to nie brzmi. I też dajcie koniecznie znać, żebyście też chcieli omówienie trzeciego sezonu. Także dajcie mi koniecznie znać, czy byście chcieli o backstory Rengoku, więcej po prostu informacji, czy byście chcieli o drugiej części drugiego sezonu, no i czy byście chcieli o trzecim sezonie, albo dla wytrwałych jeszcze, czy byście chcieli mangę. Coś za hardkorów nie polecam, jeżeli ktoś jest zdrowy i stabilny psychicznie. A w sumie kto w tych czasach, jak kto w tych czasach jest stabilny?
Be- bez urazy oczywiście, to, to był żart tylko. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w przyszłości, powodzenia w, um, w szkole, powodzenia w życiu, w ogóle wszystko. Jeżeli byście chcieli mnie dalej oglądać, jeżeli byście chcieli dalej widzieć swojego twórcę, że tak to nazwę, to zapraszam na Instagrama i na TikToka, wszystko jest w opisie, zapraszam serdecznie, bo tam jestem o wiele bardziej aktywna. I prawdopodobnie wrzucę dużo zdjęć, bo będę akurat na konwencie anime i pewnie was zaspamię zdjęciami na Insta, więc <laughs> trzymajcie się ciepło, lovki, kiski i do, do zobaczenia w przyszłości. Ciao!